Witam. Dzisiaj chciałem wam jeszcze troszeczkę dokładniej powiedzieć, jak dokładnie rozróżnić sobie podagrycznik od tych innych jego roślin, które są do niego dosyć podobne. Udało mi się parę takich znaleźć właśnie, które do niego są podobne, ponieważ dostałem też mnóstwo właśnie pytań takich niepewnych właściwie, jak czy to dokładnie to, czy to nie to. Tego próbuję to jeszcze troszeczkę bardziej opisać. Tutaj mamy właśnie podagryczniki już, które kwitną. To jest okres tego kwitnienia właśnie. Ale tutaj jeszcze na dole znajdziemy właśnie małe. Te rosną tutaj, tutaj, tutaj. Taka też zasada, no właśnie co pierwsze co mówiłem, no to jest ta łodyga. Żeby ta łodyga była zawsze trójkątna. Nie wiem, czy to uchwyci. No, chyba nie złapie tej ostrości. W każdym razie tutaj tak to mniej więcej troszeczkę widać. I ona musi być trójkątna, to jest pierwsze. Druga zasada to przeważnie zawsze się patrzy, żeby były trzy listki, trzy listki i jeszcze raz trzy listki. Czyli 3 razy 3. Tutaj to mniej więcej tak widać, bo żeby były po 3 listki ze wszystkich stron. To jest taka kolejna zasada. Łodyga trójkątna, tak jak mówiłem, ale jak ona kwitnie już, tak jak ta już jest wtedy okrągła łodyga. To już nie jest trójkątna, tutaj ona się taka już okrągła robi na te kwiaty, ale przy liściach nadal jest trójkątna i tak się rozwiera. Takie rozwarcia się robią na niej. Ogólnie zbieramy zawsze sobie te młode listki do użytku. Te, co kwitną, już nie zostawiamy, tylko zawsze patrzymy na te młode. Wtedy mamy mniejsze ryzyko pomyłki. Jakby nie było, łodyga trójkątna. O, teraz jest ostrość chyba. Trójkątna łodyga. Tego zawsze zbieramy sobie te młode, wtedy się nie mylimy. Dobrze, idę dalej pokazać tamte. Dobrze, tutaj z wielkim trudem udało mi się znaleźć, to jest właśnie ten świeżąbek korzenny, tylko niestety, ale liście coś wszamało z niego. Nie zostało praktycznie nic z niego. Ale listki on ma głównie takie pojedyncze właśnie u góry, się rozrastają. Ale co nas tutaj najbardziej w nim interesuje, to jest, co tutaj widać, ta łodyga. Ona jest okrągła i ona ma pełno takich włosków. Tutaj je widać. Myślę, że widać przynajmniej. I to on nie ma żadnych właściwości. Nawet niektóre źródła mówią, że jest lekko trujący. Nie wiem, nie powiem. Raz się chyba pomyliłem, nawet sam dawno, dawno temu. Wydawało mi się, że go zjadłem, ale nic mi tam szczególnego po nim nie było, ale wolę nie ryzykować, żeby ten ktoś się nie pomylił. Czyli okrągła łodyga z włoskami zostawiamy, to nie ten.
Tutaj kolejną rośliną, którą niektórzy mogą pomylić, to jest barszcz zwyczajny. On tutaj ma taką łodygę z lekkim takim czerwonym paskiem, ale ona nie zawsze musi być. Też u góry takie lekkie, jak widzicie, znowu jest pełno włosków tutaj na nim. Mogą też być takie jak gdyby no szczecinki, że tak powiem, takie szczerbinki, coś takiego w łodydze też to może występować. No i te listki są takie właśnie tutaj u góry, takie razem zrośnięte i one się przeważnie tak jak gdyby składają razem, ale ten już jest taki troszeczkę wyrośnięty, choć to jeszcze większe będzie. Także tutaj znowu widzimy, w każdym razie jest inna łodyga, znowu z włoskami. Tego tutaj, tego też nie używamy. I tutaj mamy ostatnią roślinę, która jest też bardzo, bardzo podobna do podagrycznika, ale ona tutaj już nam nie robi jakiegoś zagrożenia i tak dalej. To jest dzięgiel leśny, który tutaj mamy. On co do łodygi, łodyga jest, jakby wam to powiedzieć, ona nie jest trójkątna, ale okrągła też nie jest. Z takim wyraźną żłobiną w środku. Tutaj jak ten paznokieć idzie, jest taka żłobinka w środku. Po czym go jeszcze fajnie rozpoznać. Tutaj mamy takie czerwone punkty na rozgałęzieniach liści. I tutaj też na tych listkach są takie czerwone punkciki, to wtedy to jest dzięgiel. On tu przeważnie żadnych włosków nigdy raczej nie ma. Nic takiego. Tutaj jeszcze mam większy okaz. O, tutaj widać to dokładnie. Łodyga z takim wyżłobieniem w środku. Ale ten jest akurat rośliną leczniczą, także tutaj w razie czego się nic nie powinno stać. Jeżeli nie przesadzimy z tym. W każdym razie, tak jak widzicie, czerwone punkciki na rozgałęzieniach. Tego podagrycznik absolutnie nie ma. Także myślę, że udało mi się ten temat troszeczkę teraz Wam dokładnie przybliżyć i dokładnie to wyjaśnić, co i jak. To jest już zwykły nasz podagrycznik. Mamy trójkątną łodygę, bez żadnych plamek, bez żadnych włosków. Trzy listki, trzy listki, trzy listki. Tak to mniej więcej wygląda. Także tyle na dziś. Pozdrawiam.